No, jestem trenerem zawodowym w Tarnowie, podejmując pracę w swoim rodzinnym mieście z drużyną pierwszoligową, zapowiedziałem, że jeżeli będę miał jakąś konkretną propozycję, no to się pożegnamy. W zasadzie w ciągu kilku dni dogadaliśmy się z prezesami Górnika Zabrze. Postanowiłem wziąć ten zespół, no dlatego, że zawsze grając w Puławach, czy będąc trenerem w Puławach, czy będąc trenerem w Mielcu, zawsze z Zabrzem były mecze bardzo ciekawe. Zresztą sam grałem przeciwko Zabrzu jeszcze w dawnych czasach. No myślę, że to jest obiecująca drużyna, dobra bramka, dobrzy obrotowi, dobre skrzydła. No nie ma dublerów na pozycję rozgrywających, to jest mały taki feler tego zespołu, no ale praca czyni cuda i takim podejściem zacznę tutaj pracować, żebyśmy poszli do przodu. Mam określone swoje styl pracy, który dotychczas dawał wyniki. Moja piłka ręczna jest ciągle modyfikowana, tak jak się zmienia. Bazą jest dobra obrona, dobra bramka i kontratakować. No i w ataku pozycyjnym to już dalsza sprawa. No jest taka sytuacja, ja jej jeszcze nie widziałem, ale zdobywając medal pierwszy w Puławach historyczny, kiedy wziąłem zespół na ostatnim miejscu i zdobyliśmy medal, grając u siebie decydujący mecz z Górnikiem, po dwudziestu minutach przegrywaliśmy ośmioma bramkami. No i później z minuty na minutę już do przerwy Górnik fizycznie się coraz słabiej prezentował. Zmniejszyliśmy tą przewagę do czterech bramek, no a po przerwie żeśmy ich doszli i przeszli. Zdecydowane zwycięstwo i medal. I tu myślę, że przede wszystkim trzeba by na to zwrócić uwagę, że muszą przygotowanie wytrzymałościowo-szybkościowe i szybkość tu trzeba. Klucz chyba do wszystkiego jest.
Drużyna w tym sezonie przygotowawczym wzmocniła się o kilka młodych nazwisk, między innymi dwudziestodwuletniego Maćka Tokaja, dziewiętnastoletniego Filipa Fonfara, który przyszedł do nas z Vive, no i trzech siedemnastolatków, Tomka Łukowskiego, Szymona Pluczyka i Patryka Glucha. Czy będą mieli szansę na regularne występy?
No zobaczymy, nie znam ich, jeszcze ich nie widziałem, zobaczymy. Na pewno w każdym meczu trzeba dążyć do zwycięstwa, bo to jest najważniejsze, ale jak tylko się będą nadarzać okazje do tego, żeby tych chłopców puszczać, żeby spróbowali, jak to wygląda na parkiecie, przede wszystkim jeżeli wykażą chęć walki, bo to jest najważniejsza sprawa, to na pewno będą mieli szansę.